Nazywam się Magdalena Grządziel, jestem psychologiem, specjalistą modelu transpersonalnego i psychoterapeutą w trakcie specjalizacji. A dzisiaj zapraszam Cię do posłuchania o technikach wywierania wpływu. Czasami sami je stosujemy, celowo lub zupełnie nie zdając sobie z tego sprawy. Innym razem dajemy się na nie złapać. Techniki manipulacyjne, wykorzystywane nie tylko przez zręcznych manipulatorów do ich prywatnych celów, ale także przez różnego rodzaju firmy, organizacje i niestety specjalistów, którym ufamy. Warto znać te najbardziej podstawowe techniki, które mogą wpływać na nasze decyzje i osądy po to, by skutecznie się przed nimi bronić. Jedną z najbardziej znanych, ale wciąż chętnie stosowanych przez firmy oferujące różne produkty i usługi, jest technika nazywana regułą niedostępności. Znasz sytuację, kiedy ktoś oferuje Ci produkt w bardzo atrakcyjnej cenie, a następnie dodaje, że ta fantastyczna promocja obowiązuje tylko do końca dzisiejszego dnia i okazja taka już się nie powtórzy? Reguła niedostępności polega na oferowaniu danej usługi czy produktu, ale tylko w ograniczonym czasie. Po to, by klient nie miał czasu na zbyt długie zastanowienie. Mógłby przecież dojść do wniosku, że cena i owszem jest atrakcyjna, ale ten produkt nie jest mu wcale potrzebny, a poza tym ma już podobny, tyle że nie używa. Jak to się dzieje, że nie mając możliwości poddania decyzji analizie, podejmujemy takie, które w innych warunkach byłyby zgoła odmienne? Otóż możliwość utraty jakiejś okazji jest przez nasz mózg postrzegana jako ważniejsza niż możliwość uzyskania czegoś innego. W opisywanym wyżej przykładzie mózg klienta skupi się na tym, że może utracić, i to bezpowrotnie, możliwość skorzystania ze zniżki, jednocześnie pomijając fakt, że nie ma potrzeby posiadania danego produktu i wcześniej w ogóle nie brał pod uwagę nie tylko jego zakupu, ale nawet zainteresowania nim. Otoczeni ogromną ilością informacji, wydarzeń i możliwości, jesteśmy przeładowani różnego rodzaju bodźcami. Nasze mózgi musiały więc wykształcić pewne techniki umożliwiające zaoszczędzenie czasu i energii, jakie są potrzebne na ich przetworzenie. Dlatego też możliwość utraty jest postrzegana przez nas jako istotniejsza niż zysk. Drugą sprawą jest to, że rzeczy trudniej dostępne, czy też takie, których dostępność jest ograniczona w czasie, wydają się nam po prostu bardziej atrakcyjne. Wpadamy w pułapkę skrótu myślowego i dopiero po czasie jesteśmy w stanie trzeźwo spojrzeć na sytuację.
Istnieje jeszcze inna wersja tych wydarzeń, w której to obeznanemu w technikach manipulacyjnych sprzedawcy jeszcze łatwiej będzie nakłonić klienta do zakupu zupełnie mu niepotrzebnego produktu w okazyjnej cenie obowiązującej tylko do końca dnia. Co musiałoby się wydarzyć, aby ułatwić sprzedawcy zadanie? Odpowiedzią na to pytanie jest reguła nazywana w psychologii społecznym dowodem słuszności. Wiele naszych decyzji i zachowań opieramy bowiem o to, jak zachowują się, co mówią i robią inni ludzie w danej sytuacji. To również pozostaje często poza naszą świadomością i o ile rzeczywiście często się przydaje, to równie często może nas sprowadzić na manowce. Kiedy nie wiemy, jak należy się zachować w konkretnych okolicznościach, obserwujemy innych i robimy po prostu to, co oni. Owszem, często to, co robią inni, jest słuszne, jednak nie zawsze. I tak też mogłoby być w przypadku klienta z naszego przykładu, który obserwując inną osobę ochoczo korzystającą z promocji, chętniej też pójdzie w jej ślady, uznając nieświadomie, że będzie to dobre rozwiązanie. Reguła społecznego dowodu słuszności jest także odpowiedzią na pytanie, dlaczego w sytuacji, w której osoba idąca ulicą mdleje i upada, a otaczający ją ludzie nie reagują. Obserwują się wzajemnie, ale pozostają nieruchomi tak długo, aż ktoś wyłamie się i po prostu wykona jakieś działanie. Kiedy świadek wydarzenia jest tylko jeden, istnieje dużo większe prawdopodobieństwo, że zareaguje na sytuację, niż wtedy, gdy uczestników jest wielu i wzajemnie mogą opierać swoje decyzje na podstawie zachowań innych osób. Ciekawostką są tutaj badania, które wykazały, że człowiek mający atak padaczki otrzymał pomoc w 85% przypadków, gdy do ataku doszło w sytuacji obserwowanej tylko przez jedną osobę. Natomiast jeśli świadków zdarzenia było wielu, potrzebujący otrzymywał pomoc tylko w 31% przypadków. To właśnie dlatego mówi się o tym, że jeśli potrzebujesz pomocy, będąc w otoczeniu większej grupy ludzi, na przykład na ulicy, powinieneś skierować swoją prośbę do konkretnej osoby, mówiąc na przykład: pan w zielonej koszuli, proszę wezwać karetkę, zamiast kierować ją do ogółu. Odbiegliśmy jednak od tematu. Wróćmy zatem do skrótów stosowanych przez nasze mózgi, a które wykorzystywane są przez praktyków manipulacji. Nie można tu nie wspomnieć o regule wzajemności, która wiąże się z naszym poczuciem konieczności zrewanżowania się za przysługi otrzymywane od innych. To oczywiście dobrze, jeśli doceniamy to, co robią dla nas inni i chcemy się rewanżować. Jednak wtedy, gdy z tej zasady korzysta osoba, która chce wywrzeć na nas wpływ, dobrze jest mieć świadomość, jak działa ta reguła. Przede wszystkim trzeba wiedzieć, że poczucie konieczności odwdzięczenia się za przysługę jest wzbudzane niezależnie od tego, czy rzeczywiście o przysługę prosimy, czy też zupełnie jej nie chcemy.
Jeśli więc wychodzisz z mieszkania, żeby wyrzucić śmieci i akurat mija cię sąsiad, proponując, że wyrzuci je za ciebie, a ty zgadzasz się, mimo że tak naprawdę spokojnie sam mógłbyś to zrobić, to istnieje znacznie większa szansa, że gdy on poprosi cię następnego dnia o jakąś inną przysługę, zgodzisz się, nawet jeśli będzie ci to nie na rękę. Z tą regułą wiąże się też technika, zgodnie z którą prawdopodobieństwo, że ktoś spełni naszą prośbę, wzrasta, jeśli najpierw poprosimy o coś, czego dana osoba nie będzie mogła spełnić. Jeśli więc osoba korzystająca z tej zasady chce uzyskać od nas konkretną rzecz czy konkretne działanie, najpierw poprosi o coś większego. Ponieważ nie jesteśmy w stanie spełnić tej prośby, odmawiamy, a wtedy nasz manipulator przyjmuje odmowę i prosi o coś mniejszego. Coś, o co od początku mu chodziło. Jego wycofanie się z pierwszej prośby odbieramy jako ustępstwo, a więc przysługę. I zgodnie z regułą wzajemności zwiększa się prawdopodobieństwo, że tę drugą, rzeczywistą prośbę spełnimy. Inną techniką, z którą często spotykamy się podczas zakupów, jest zasada kontrastu. Polega ona na tym, że jeśli widzimy po kolei dwie rzeczy, które istotnie różnią się od siebie, nasz mózg spotęguje wrażenie tej różnicy przy drugim przedmiocie. Przykład. Przygotuj trzy miski. Jedną z zimną wodą, drugą z wodą gorącą, trzecią z letnią. Włóż jedną rękę do miski z zimną wodą, drugą do miski z wodą gorącą. Następnie przełóż obie ręce do miski z wodą letnią. Jak wrażenia? Zapewne ta ręka, która znajdowała się uprzednio w misce z zimną wodą, odczuwa wodę letnią jako dużo cieplejszą niż ręka, która zamoczona była w gorącej wodzie. Dokładnie tak samo zareaguje nasz mózg w sytuacji, gdy sprzedawca pokaże nam najpierw sukienkę bardzo drogą, a następnie sukienkę tańszą. Cena drugiej sukienki wyda nam się dużo bardziej atrakcyjna przez porównanie jej z ceną pierwszej sukienki. Nie ma się co obwiniać, jeśli właśnie zorientowałeś się, że dałeś się złapać na którąś z wymienionych wyżej technik. Fachowcy zajmujący się sprzedażą wiedzą doskonale o skrótach tworzonych przez nasze umysły i chętnie je wykorzystują. Jak się przed tym uchronić? Już sama świadomość istnienia technik manipulacyjnych i związanych z nimi schematów zmniejsza prawdopodobieństwo, że wpadniemy w pułapkę manipulacji. Zawsze przed podjęciem decyzji warto dać sobie chwilę na zastanowienie. Wsłuchaj się w siebie i sprawdź, co tak naprawdę myślisz o danej sytuacji, ofercie czy prośbie. Przeanalizuj za i przeciw. Zastanów się, co może być prawdziwą intencją Twojego rozmówcy.
Na chwilę za pomocą wyobraźni przenieś się w przyszłość i wyobraź sobie samego siebie, który przystał na propozycję lub prośbę, a od tego momentu minęło już kilka dni. Jaki obraz przychodzi ci do głowy? Wiąże się z zadowoleniem z podjętej decyzji, czy może wręcz odwrotnie? Zaufaj sobie. Nie zawsze to, co robią inni, jest właściwe. Jeśli stwierdzisz, że prawdopodobnie jesteś właśnie poddawany jednej z manipulacyjnych technik, nie bój się zachować asertywnie. Ale kluczowy jest tutaj czas i świadomość. Wiedza o technikach manipulacyjnych nie zawsze wystarcza, aby się przed nimi uchronić. Przed podjęciem działania wsłuchaj się więc w siebie i daj sobie czas na analizę, a dzięki temu nie padniesz ofiarą manipulatorów. Jeśli Ci się podobało, zachęcam do polubienia, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał. Zachęcam też do dzielenia się przemyśleniami w komentarzach.